Dzisiaj organizujemy wnętrze w naszej nowej szafie.
Ale jestem zmęczony. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim! Jak jest, jak się wchodzi?
Musisz sobie spróbować.
Dzisiaj nie będę organizować tej szafy dokładnie tak, jakbym chciała, dlatego że chcemy już jechać na święta w Bieszczady. Chcę poukładać te rzeczy, które są tam rozwalone, żeby to po prostu było jakkolwiek upchane. Jak wygląda teraz nasze mieszkanie? <laughs> Pokażę, jak to mniej więcej wygląda teraz. No tak już będzie wyglądać, no bo nie będziemy przestawiać tych półek. Moja część, Witka część. Tutaj są wieszaki i testowałam właśnie pod płaszcz i pod coś krótszego. No tutaj nie jest idealnie, ale tak.
Ale to też dlatego, bo chcieliśmy, zależało nam na półeczce na samej górze.
Zresztą wyżej to już by się nie sięgało. To jest moje maks. Tak wygląda przedpokój bez tej półki. Sprawdzamy, jak będzie to wyglądać z tą półką. Ja widzę, że Witkowi się nie podoba. Witek, marnować tyle miejsca na nic. Nie wiem, kto robił ten przedpokój. Nie jest tak źle, ale te uchwyty trzeba zmienić. Do tych pudeł sobie układam ozdoby świąteczne i one pójdą na samą górę szafy. Moje serce się tak raduje, ja kocham mieć wszystko uporządkowane i posegregowane. My to mamy więcej szczęścia niż rozumu po prostu. Ale pierwszy raz nie planowaliśmy tak wszystkiego dokładnie. Wszystko było na jolo. I proszę, tutaj na styk wszystko.
Ten styk nam się zamyka. Dosłownie jest na grubość mojego palca.
Tak.
Wkładanie pudła też jest na styk, bo pudło jest gdzieś tutaj wystaje.
Pięknie, nie?
Bardzo ładnie.
Ale to będzie tak napchane. Zaraz nie będzie tak estetycznie.
Zaraz nie będzie znowu miejsca i będzie trzeba kolejnego paksa gdzieś postawić.
No bo przecież...
Na drugiej ścianie, patrz, ty tutaj jest dużo miejsca.
Ale my nie kupowaliśmy tego, żeby było więcej miejsca.
Tylko żeby było ładniej.
No.
Patrzcie, jaką klasę roboty zrobiła Klaudia.
Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę. Jeszcze bałam się, że te buty się nie zmieszczą, bo planowałam, żeby tu weszły. No i zmieszczą się.
Wy tego nie widzicie, ale Klaudia tutaj poza kamerami cały czas skacze z radości.
O Boże, jak pięknie. Naszą największą zmianą będzie to, że teraz będziemy trzymać bieliznę tutaj w szufladach, a nie w naszej komodzie. Ja się bardzo z tego cieszę, dlatego że komodę mamy nie z szufladami, tylko z półkami. Problem, bo kupiłam złe wkłady. Już są rozpakowane, więc do czegoś je na pewno wykorzystam. Nie da się ich tutaj tak dopasować, żeby tu wszędzie idealnie pasowało. Na razie będzie jak będzie, a później się zobaczy. Do tej pory bieliznę mieliśmy w takich koszach i nigdy więcej. Tak naprawdę korzysta się z tego, co jest tutaj na wierzchu, a to, co jest pod spodem, to tam po prostu leży i w ogóle trzeba to przejrzeć. Wkładam swoje piżamki. No a Witek jedzie po te uchwyty.
I jeszcze jadę umyć auto.
Co chwilę sobie coś próbuję, przestawiam. Nie wiem, jak to ułożyć. Na razie mega dziwny sposób składania spodni, ale praktyczny. Jak Witek chce wyjąć z tej kubki, to tak przesuwa, wyciąga. Już mi się chce ryczeć z nerwów, jestem wkurzona, bo z niczym się nie wyrabiamy. Teraz zaczęłam żałować, że kupiliśmy tą szafę przed świętami, a nie po. Szafa na ten moment wygląda tak i na razie tak to zostanie, a resztę nie wiem, powrzucam gdzieś do jakiegoś pudła, żeby chociaż z grubsza było ogarnięte i mam to gdzieś jutro wyjeżdżam. Przynajmniej kanapa wygląda już w miarę okej.
Udało mi się, przyjechałem, kupiłem pudła i umyłem auto.
A całość, jak to jest dokładnie ułożone, pokażę już pewnie w nowym roku.